Cześć, witam Was razem z Asią. Asia dzisiaj będzie moją modelką. E, Asiu, dzisiaj przetestujemy sobie nowe produkty e, od Sephora Collection, e, w tym przepiękne paletki cieni. Proszę, zobaczcie, tą akurat dzisiaj użyjemy. Zaczynamy sobie przede wszystkim od cery. Mamy już nałożoną pielęgnację. E, nakładałam również nasze serum nawilżające od e, Sephora Collection Lychee. Ma dziewięćdziesiąt sześć procent substancji pochodzenia naturalnego, co jest moim zdaniem super ważne. Nałożymy sobie jeszcze bazę nawilżającą. Zaczynam sobie od policzków. Ona nie pozostawia takiego typowego silikonowego wykończenia, jest bardzo komfortowa, ale też ładnie makijaż się na niej trzyma. Pamiętajmy, że jeżeli mamy skórę z tendencją do przesuszeń, to ta baza będzie takim S O S dla naszej skóry przed makijażem. Pamiętajcie również o pielęgnacji ust. Ja tutaj wybrałam dla Ciebie pomadkę taką nawilżającą z serii Lip Stories Balm. No dobrze, przejdźmy sobie teraz do cery. E, przygotowałam dla Ciebie podkład i korektor z nowej serii BestSkinEver. I on będzie o przedłużonej trwałości, podobnie jak korektor. Ten korektor będzie miał również bardzo wysokie krycie. Podkład, jak i korektor ma również działanie zabezpieczające skórę przed zanieczyszczeniami z zewnątrz. To co? Zaczniemy sobie może najpierw od korektora.
Dobrze.
Jak się nałoży pierwszą warstwę, to jest bardzo delikatny efekt, muszę przyznać. Zobaczymy, jak z dołożeniem kolejnej. Ty tutaj jeszcze masz delikatnie ciemniejszy, ciemniejsze miejsce.
Tak. W zewnętrznym kąciku.
Mhm. Pamiętajmy, żeby jeżeli mamy tego typu um, kolory na skórze, to warto jest y, troszeczkę więcej korektora nałożyć w tym miejscu, ale nie tutaj poniżej, tam gdzie mamy... Uśmiechnij się. O, widzicie? Tutaj tych linii chcemy uniknąć. Chcemy uniknąć ich po przede wszystkim podkreśleniu, więc tutaj staramy się nałożyć jak najmniej tego korektora. Specjalnie nie traktuję korektorem górnej powieki, dlatego że później pokażę Wam, co w następnych etapach będę nakładać, żeby makijaż nam się dłużej trzymał na ruchomej powiece. Do góry patrzymy. A! One moment. <laughs> Miało być palcem.
Widzicie, tak to jest, jak człowiek jest przyzwyczajony do y, nakładania produktów pędzlami głównie, bo jednak mimo wszystko pracuję najczęściej właśnie pędzlami y, przy płynnych y, produktach. Warto jest używać serdecznego palca do wklepywania takich konsystencji na okolice oka, dlatego że on mm, daje najmniejszy nacisk tutaj na okolice oka.
Tak samo zawsze wspominam klientkom, jeżeli chodzi o całą pielęgnację, żeby też zawsze tym serdecznym, ze względu na to, że nim na pewno sobie nie zrobią krzywdy, a krem będzie rozprowadzany równomiernie, więc tutaj
Kremowy. No, tak. Przejdźmy sobie do podkładu, później jeszcze tylko utrwalimy makijaż e, transparentnym pudrem e, i dołożymy różu i bronzera, może nawet też rozświetlacza. Lubisz rozświetlacz?
bardzo lubię taki efekt zdrowej skóry z odbiciem mocnym światła.
No dobra, to działamy. I zaczniemy sobie od centralnej części. Muszę Ci powiedzieć, że genialnie się rozkłada i daje bardzo ładny efekt krycia. Jesteśmy w stanie go nawet tutaj stopniować, w razie czego jeżeli chcemy efekt delikatniejszy, to po prostu nakładamy go mniej. E, Idealnie też stapia się z Twoją skórą. W ogóle chcę powiedzieć, że masz bardzo, bardzo dobrej kondycji skórę, więc tutaj malowanie Cię to jest po prostu czysta przyjemność.
Staram się o nią dbać e, intensywnie, no i dzięki temu też e, ten makijaż będzie wyglądał świeżo i zdrowo.
W związku z tym, że Asia ma dosyć mocno wyeksponowane już kości policzkowe, masz taką idealną wręcz budowę twarzy, przepiękną. Kości policzkowe są super uwydatnione, dlatego też bronzer to będzie tak naprawdę niewielka ilość tego produktu rozłożona w zewnętrznej partii twarzy. Połączę albo nawet, nawet nie, chyba nałożymy sobie tylko ten chłodny ton różu na centrum policzka i resztę wykończymy rozświetlaczem. Tutaj szczyty, szczyty kości policzkowych i centrum twarzy. Tak będzie chyba najrozsądniej. Pora na odrobinę różu i jeszcze rozświetlacz. Pamiętajmy, żeby rozcierać granice różu na policzku. Oczywiście celujemy w centralną część, natomiast później to, co zostaje na pędzelku, jeszcze warto rozetrzeć tak naprawdę na, na cerze. Ja jeszcze to, co zostaje na pędzlu, delikatnie daję na sam czubek nosa.
Asiu, robiłaś coś z brwiami ostatnio?
Tak, hennę.
Okej, no to w takim razie tylko wyczeszemy Ci brwi do góry, bo i tak już kształt masz przepiękny. Sephora kontynuuje swoją linię Good For, również w makijażu. I tutaj mam dla Ciebie taki mm, płynny w zasadzie cień do powiek. I tutaj ma też dziewięćdziesiąt procent substancji pochodzenia naturalnego. Dlatego nałożę go teraz na całą Twoją ruchomą powiekę. Wcześniej nie nakładałyśmy korektora na to miejsce. I to właśnie z tego względu, że ten cień będzie miał przedłużoną trwałość, więc będzie zachowywać się też jak taka nasza baza pod cienie. Ale będzie jednocześnie też dawała piękny efekt blasku. Nakładam ją tak naprawdę niemalże na całą powiekę ruchomą. Delikatnie tutaj ku górze rozcieram jeszcze granice. Zobacz, Asiu, taki efekt już możemy w zasadzie zostawić i to będzie dzienny makijaż. Jeden cień, szybki efekt, delikatne, roz, tak, delikatne rozklepanie go w centralnej części powieki.
Super. Wystarczy tylko wytuszować i już tak naprawdę mamy gotowe, jeżeli chodzi o makijaż dzienny.
Dokładnie. Dokładnie. Chciałabym jeszcze dodać animuszu temu makijażowi, zmienić ten makijaż dzienny w wieczorowy i chciałybyśmy pokazać Wam.
Nowe paletki od Sephora Collection. Tobie tutaj dołączę dwie te bardziej intensywne, sobie zostawiam w formie paletek nude.
Widzieliście już swatche, napiszcie nam w komentarzach, która z paletek spodobała Wam się najbardziej. Asi spodobały się te dwie nudowe palety. Myślę, że te paletki, ja tak przynajmniej obstawiam, że one będą najczęściej wymieniane w komentarzach.
Myślę, że tak. Są obydwie najbardziej bezpieczne i myślę, że każda z nas przynajmniej ma jedną taką paletkę u siebie w kosmetyczce.
To co? Ja wybrałam dla Ciebie tą paletkę z tego względu, że ona podbije twój, Twoją tęczówkę. Najpierw nabiorę matowy cień i nałożę go w wewnętrznym kąciku oka. W ogóle to będzie, to jest w zasadzie nasz debiut z tą paletką, przynajmniej mój, Twój chyba też.
Tak, tak. Dopiero dzisiaj razem z Tobą miałam możliwość zesłoczowania i sprawdzenia konsystencji.
To ja już mogę powiedzieć, że ten mat jest przepięknie napigmentowany, przyczepia się ładnie do powieki. Ten poprzedni um, cień już się nam troszeczkę tak zastygł na tej powiece.
To jeszcze tylko dół oka, wytuszujemy rzęsy, ale na koniec pokażę Wam jeszcze jeden y, trik makijażowy. Przyszedł czas na nasz trik makijażowy. Użyję jeszcze tego koloru, który będzie mienił się na taki trochę żuczkowy, fiolet, róż, trochę niebieskiego, na centralną część powieki. Wklepuję go palcem specjalnie. On będzie tworzył nam efekt takiego topu, e, czyli będziemy widzieć tak naprawdę tylko jego drobinki. E, już pokazuję Ci, zobacz sobie.
Wow! I to naprawdę tym jednym cieniem?
No.
Super, rewelacja.
I zobaczcie, w bardzo prosty sposób jesteśmy w stanie przekształcić taki dzienny makijaż w wieczorowy, jednym akcentem, drobinkami. I to na zasadzie kontrastu, bo tutaj mamy dosyć ciepłe tonacje bazowych cieni, a z drugiej paletki wzięłam właśnie takie drobinki w chłodnych tonacjach, które się mienią. Przepiękny efekt. Zobaczcie, jak jest podkreślona tęczówka. Zostały nam tylko usta. Myślę, że na usta nałożymy sobie po prostu błyszczyk.
No, dużym plusem tych błyszczyków jest to, że są na bazie wyciągu z arbuza, więc bardzo mocno nawilżają i tutaj pod względem pielęgnacyjnym po prostu ja je ubóstwiam.
Tak w ogóle to y, na pewno kojarzycie Asię. Asia jest naszym ekspertem do spraw pielęgnacji, więc ona po prostu wszystko, co związane z pielęgnacją, y, czy to w makijażu, czy pielęgnacja w pielęgnacji, to ona ma wszystko w jednym palcu.
No i ostatni element, usta skończone. Błyszczyk tak dopasowałam do całej reszty makijażu, żeby idealnie po prostu wpasowywał się, żeby uzupełniał makijaż oka. Zobacz sobie. Zresztą ja coś słyszałam, że, ta, że ten kolor, setka z naszych błyszczyków Glossed jest Twoim ulubionym.
Wow, super. Tak, i każdemu polecam ze względu na to, że nadaje pięknego koloru blasku, no i jest dopasowany tak naprawdę dla każdej urody.
Tak jak widzicie, nasze nowości zdały egzamin, są przepiękne, przepięknie się blendują, cienie, rewelacja. E, Kolory, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
No i też podkład jest rewelacja, pięknie wtopił się w moją skórę. Ja tutaj akurat mam kolor dziesięć N, czyli najjaśniejszy, który pięknie mi się dostosował.
N, czyli neutralna tonacja, super, bardzo fajny efekt. Jestem absolutnie zachwycona. Piszcie w komentarzach, co spodobało Wam się z nowości najbardziej. No i cóż, do następnego odcinka.
Do zobaczenia.